Cześć kochani, dzisiaj porozmawiamy o endometriozie i ugotujemy wspólnie szybką, turbo szybką zupę szpinakową z lubczykiem. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i kciukach do góry. Dzięki! Endometrioza, leczenie dietą. Kolejny temat, kolejne schorzenie, bardzo ważne, w którym dieta odgrywa kluczową rolę. Może nie wyleczymy endometriozy dietą, ale na pewno spowoduje ona to, że zmniejszy się stan zapalny w naszym organizmie i będziemy lepiej przechodzić to schorzenie, szczególnie w tym okresie okołookresowym. Endometrioza to schorzenie, które dotyka obecnie 1 na 10 kobiet w Polsce, ale myślę, że jest to jeszcze bardziej częstsze, ponieważ wiele kobiet ma bardzo bolesne okresy, ma problemy z zajściem w ciążę, ma dodatkowo problemy jelitowe, bo to się bardzo ładnie łączy. Lekarze często mówią, taka twoja uroda, okres musi boleć. To nie jest prawdą, okres boli, ale nie aż tak bardzo. Jeżeli bardzo Cię boli, faktycznie sprawdź, czy nie masz endometriozy, która polega na tym, że endometrium przerasta na różne sąsiadujące narządy. I jest to problem bardzo niebezpieczny, ponieważ endometrioza może dojść nawet do oczu, nawet do mózgu, ale najczęściej atakuje narządy wewnętrzne, które są w jamie brzusznej. Niestety wiele kobiet musi przejść operację usunięcia endometriozy, czyli właśnie tych wszystkich wzrostów. Najczęściej jednak dowiadujemy się, że mamy endometriozę, kiedy właśnie kobieta nie może zajść w ciążę albo ma bardzo bolesne okresy. Endometriozę można wspierać dietą, tak jak już powiedziałam, jest to tak zwana dieta przeciwzapalna, która bazuje przede wszystkim na produktach pochodzenia roślinnego. Według badań naukowych jest to właśnie dieta wegańska i jedynym produktem pochodzenia zwierzęcego są ryby. Dlaczego tłuste ryby morskie? Ponieważ kwasy omega-3 zawarte w tłustych rybach mają silniejsze działanie przeciwzapalne niż z produktów pochodzenia roślinnego. Ja wszystko opisałam w mojej książce, jest tu również aż 170 przepisów i zanim opowiem o tej diecie, chciałabym Wam powiedzieć, dlaczego ważna jest dla mnie ta książka, ponieważ wszystkie zdjęcia wykonałam samodzielnie. To na przykład kurki sąsiadki mojej mamy zbierała je sama. Pokażę Wam jeszcze inne zdjęcia. O, to moje gołąbki z soczewicą. Chciałam pokazać w tej książce, że wszystko można zrobić samodzielnie, nie musi to być skomplikowane, ze skomplikowanych składników i jest przede wszystkim bardzo Smaczne. Dieta w endometriozie, dieta przeciwzapalna, dieta roślinna bazuje przede wszystkim na dużej ilości błonnika pokarmowego, bo musimy również wspierać dobre bakterie jelitowe. Kobiety z endometriozą często cierpią właśnie na wzdęcia, biegunki, bóle brzucha, czasem również zaparcia. Często mylone jest to na przykład z jelitem drażliwym albo z zespołem SIBO, czyli błonnik pokarmowy z pełnoziarnistych produktów zbożowych. Oczywiście bomba zielonych warzyw, bo to one mają najsilniejsze działanie przeciwzapalne. Także pamiętajmy, żeby przynajmniej w dwóch posiłkach była sałata, rukola, roszponka, szpinak, jarmuż, kapusta, brukselka, cykoria, bardzo dużo natki pietruszki, no bo musimy też zbilansować dobrze taką dietę, ale również koperek i inne zielone przyprawy i zioła. Owoce, głównie fioletowe, o nich zawsze Wam trąbię prawie w każdym odcinku. Jagody, borówki, jeżyny, maliny, truskawki, to jest najzdrowsze, co może być. Zaczął się sezon na te owoce, korzystajmy, ale też mroźmy, żebyśmy mieli do nich dostęp przez cały rok. Na pewno przeciwzapalny jest również świeży ananas, bo ma bromelinę, ale tylko świeży, nie ten z puszki. Jabłka, które zawierają kwercetynę. Wracając jeszcze do warzyw, na pewno cebula, ale fioletowa. Ja używam dzisiaj cebuli fioletowej i oczywiście czosnek. Dieta przeciwzapalna to również bardzo duże ilości kwasów omega-3, czyli olej rzepakowy, lniany, orzechy włoskie, siemię lniane, nasiona chia, nasiona konopne, no i właśnie te tłuste ryby morskie. Ograniczenie cukru, bo cukier jest prozapalny w naszym organizmie. Mitem jest to, że dieta osoby chorej na endometriozę jest dietą bezglutenową, ale na pewno musimy uciąć pszenicę, bo ona do szczęścia nam nie jest potrzebna, a szczególnie ta pszenica oczyszczona, czyli biała mąka. Kolejnym mitem jest to, że kobiety z endometriozą nie mogą jeść soi, wręcz przeciwnie, fitoestrogeny, kwasy omega-3 również działają przeciwzapalnie i poprawiają tą gospodarkę hormonalną. Na pewno do diety trzeba włączyć kiszonki, wodorosty, czyli algi morskie, witaminę D, kwas omega-3, witaminę B12, witaminy C przeciwzapalnej nie trzeba, bo wystarczy zjeść pół papryki czerwonej dziennie i mamy dzienne zapotrzebowanie na witaminę C, a nadmiar witaminy C wydalany jest z moczem. Na pewno nie łapmy za suplementy witaminy C, bo możemy przedobrzyć, mieć jeszcze bardziej nasilone problemy żołądkowo-jelitowe i problemy również z nerkami. Przy endometriozie bardzo ważne jest to, żeby walczyć ze stresem, kochane kobiety, czyli joga, medytacja, spacery, wdzięczność, dobry sen. W mojej książce opisałam również, jak przeciwdziałać ochocie na słodkie przed miesiączką, ale może warto Przygotować osobny odcinek na ten temat? Napiszcie w komentarzu. Szykujemy zupę szpinakową z dużą ilością lubczyku, który fajnie podkręci smak. Zauważcie, to moja pierwsza zupa na kanale. Dlaczego? Bo zupy to się zwykle kojarzą z tym, że się długo gotuje i takie jest wszystko pracochłonne, a pokażę Wam, jak zrobić fajną zupę bez użycia żadnych kostek, jak wydobyć ten aromat. Co trzeba zrobić? Przede wszystkim podsmażyć porządnie warzywa. Do rozgrzanego oleju dodajemy białą część pora, fioletową cebulę, czosnek, tartą na tarce marchewkę. Porządnie podsmażamy. Dodajemy szpinak, dużo lubczyku i zalewamy bulionem. Gotujemy do miękkości, ale dosłownie 10 minut. Nalewamy zupę i posypujemy obficie koperkiem. I jeszcze odrobina pieprzu. To jest talerz zarezerwowany dla mojej ekipy. Na pewno im zasmakuje, ja uwielbiam tą zupę. Skomentujcie proszę, czy borykacie się z endometriozą i czy potrzebujecie ode mnie jeszcze więcej przepisów w tym temacie. Wpadajcie na mojego Instagrama, do zobaczenia, pa!